A gdybym ci powiedział, że możesz pościć trzy dni o wodzie, twoje zdrowie znacząco się poprawi, a efekty na siłowni będą jeszcze lepsze? Jak wiesz z poprzednich odcinków, autofagia to naturalny proces naprawczy zniszczonych komórek, który zachodzi w naszych ciałach jedynie wtedy, gdy nasze ciało obciążone jest głodem, albo raczej odciążone jest od ciągłego pchania żarcia do gęby co dwie trzy godziny i tak cały dzień, tygodniami i latami. Wszystkie te zniszczone mitochondria, komórki i inne pierdoły w końcu zaczynają narzekać. Jak to w życiu bywa i co robią? No tym głupim gadaniem zarażają inne komórki i tak dalej. Idzie reakcja łańcuchowa i po prostu jesteśmy coraz bardziej chorzy i beznadziejni, nawet będąc w teoretycznie produktywnym wieku. Oczywiście szansa na to, że autofagia nastąpi po wysokowęglowodanowym posiłku, jest zdecydowanie mniejsza i musiałbyś pewnie jeść z pięćset, z tysiąc kalorii, no bo skoki insuliny i te sprawy, stąd dieta ketogenna daje ci przedsmak tego, co kilkudniowe posty mogą zrobić ze zdrowiem. Nie każdy jednak chce od razu próbować <laughs> nie jeść dwa trzy dni i to jest absolutnie okej, no i zrozumiałe. Co jednak możesz zrobić, aby proces autofagii, czyli samopożerania się komórek, niszczenia patogenów, zmniejszania stanów zapalnych, tworzenia do dwunastu razy więcej hormonów wzrostu i po prostu zatrzymania nieco procesów starzenia, coś tam zaczął działać nawet już w szesnastej godzinie postu? Szanowni Państwo, moje drogie i moi drodzy, zapraszam. Po pierwsze, kawa. Zaczniemy od tej naprawdę ciekawej nowinki, bo mówi się, że autofagia zaczyna się właśnie gdzieś w szesnastej do trzydziestej godziny bez jedzenia. To ciekawe badanie pokazuje, że kawa w nieznacznym stopniu potrafi zwiększyć zdolności organizmu do recyklingu samego siebie już po czterech godzinach od wypicia. Więc jeśli nie chcesz od razu iść na jakieś dłuższe, kilkudniowe posty, koniecznie pij kawę, bo wygląda na to, że uda Ci się urwać coś z pełnoprawnej autofagii nawet w szesnasto-osiemnastogodzinnym oknie żywieniowym. Tylko nie pij dużo tej kawy, bo potem nie zaśniesz, a to właśnie sen jest niesamowicie ważnym faktorem, jeśli chodzi o autofagię czy wytwarzanie hormonów wzrostu. Po drugie, zielone warzywa. Ja już od dawna trąbię o tym i trąbię, że w keto naprawdę można jeść dużo warzyw, ale tych wysokojakościowych i przede wszystkim gęstych odżywczo, bo owoce to już niekoniecznie są takie fajne, jak się o nich opowiada, ale to już wiecie. I nie tak całkiem dawno dowiedziono, że sulforafan, czyli taki związek występujący w zwykłym chamskim brokule na przykład, ale i też w innych zielonych pierdółkach, potrafi również przyspieszyć proces autofagii. trzysta pięćset gramów takich warzyw to już naprawdę solidny kop właśnie dla tego procesu, ale pamiętaj, żeby wybierać te najgęstsze odżywczo zielone warzywa. Po co wkładać coś do gęby takiego bezwartościowego, nie wiem, jeszcze z dużą ilością węgla? Nie ma sensu, no przeleci to przez ciebie i, i w sumie tyle, no. Po trzecie, kurkuma. Niby zwykła jakaś tam żółta przyprawa, co to się sypie tam na kurczaka, powstaje curry, w sumie dobre. A jednak to badanie mówi, że im więcej kurkuminy, czyli tego związku, co siedzi właśnie w kurkumie, autofagia zachodzi jeszcze szybciej. Pokrótce, kurkumina to taki polifenol, co przede wszystkim biologicznie wpływa na cząsteczki biorące udział w regulowaniu autofagią. Nie wiem, jak wpływa na te cząsteczki, pewnie tam słownie jakoś przekonuje czy co, ale naprawdę niewielkim kosztem, bo tylko posypać po wierzchu i jest. No i tak naprawdę takim czymś możesz solidnie wzmocnić swoje samozjadanie. Po czwarte, Sportowy, zdrowy tryb życia. I tutaj już taki najmniej odkrywczy punkt na koniec, czyli zdrowe, nieprzetworzone odżywianie niskowęglowodanowe, umiarkowana aktywność fizyczna i wysypianie się powyżej siedmiu godzin dziennie. Dlaczego? Jeśli niby te z pozoru proste do spełnienia czynniki nie będą porządnie zrobione, no przecież to takie no, no życie po prostu, no spanie, jedzenie i chodzenie do roboty. <laughs> No jak tego nie spełnisz, to wówczas kortyzol zepsuje wszystko niestety. Wiadomo, że w keto samopoczucie jest dużo lepsze, kto kiedyś przechodził, to wie, jak e, układ hormonalny jest fajnie wyregulowany. No, my i tak w gruncie rzeczy stresujemy się sporo mniej. No ale niestety, im mniej śpimy, im ciężej pracujemy i im częściej podnosimy sobie cukier, powodując ciągłe skoki insuliny, no w jakimś stopniu generujemy stres, który jest najgorszym przeciwnikiem autofagii. Stąd podsumowując, no jeśli nie do końca jesteś przekonany do dwu, trzydniowych postów, na keto możesz zakosztować tego cudownego przedsionka raju, nawet nie na tak krótkim, jak się z pozoru wydaje, oknie żywieniowym. No i po takim przetestowaniu takiego przedsionka postów do tych wspaniałych bram do zdrowia, wydaje mi się, że każdy e, powinien poczuć, że jednak e, coś jest na rzeczy, spróbować dwudziestu czterech, później trzydziestu sześciu i tak dalej, no bo to naprawdę jest dobra sprawa. No popatrzcie, po trzech dniach niejedzenia trzykrotnie zwiększa się nasz hormon wzrostu, a po siedmiu dwanaście razy praktycznie. No jak wiecie, hormonów wzrostu jednak jest z wiekiem coraz mniej, a jest to faktor no, dobrego zdrowia, gęstych włosów, skóry w dobrym stanie, no i tak dalej. To tyle na dziś, mam nadzieję, że temat głodówek Cię zaciekawił i samodzielnie zaczniesz poszukiwać informacji. Polecam też nigdy nie mądrzeć do końca i coś tam sobie tej głupoty zostawić, bo tylko ci, którzy posiedli wszelką wiedzę, nie mają już niczego nowego do powiedzenia. Dzięki i do następnego odcinka.
Ja myślę, Rafał, że tacy ludzie powinni tak, taką lekkiej sraczki dostać za takie coś.
Wydaje mi się, że tak, Piotrek, bo ja jestem spokojnym człowiekiem, ale coś takiego mnie irytuje troszeczkę, bo też wpływa pośrednio na moje osiągi na siłowni. Delikatna sraczka, tak. To takie tak.
Tak, lekka sraczka taka.
Zemsta faraona powinna przychodzić za coś takiego.
No nawet taka średnia bym powiedział, nawet taka średnia, nie delikatna.
Może nawet powiedziałbym takie preludium do obfitości.
No może być. Chodź tutaj jeszcze sobie, bliżej tutaj. No.
Gdzie mam się ustawić, Piotrek? Tu?
Tutaj się ustaw, bo mam ważne pytanie. Ile na tym plakacie ten gość tam musiał napieprzyć tej magnezji, <laughs> żeby takie coś zrobić? Powiedz mi.
Zdecydowanie za dużo. Marnotrawstwo, ja wiem, o co ci chodzi. Pieniądze poszły w błoto.
Ile to się ulotniło po prostu złotówek w powietrzu?
Całą kostkę chyba połamał. Z piętnaście groszy poszło.